Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jakie warzywa będę wysiewać teraz w marcu wprost do gruntu i jakie warzywa będę wysiewać teraz w marcu do kuwetek. Jak wiecie, ja mam bardziej ogród ozdobny, nie mam dużo warzyw. Po prostu to, co na bieżąco zjemy, to to wysiewam, a tak nie przechowuję i robię oczywiście przetwory, robię ogórki, robię sałatki. Dlatego ja wysiewam bardzo dużo ogórków, a tak pomidorki będę wysiewać do tunelu, bo w zeszłym roku kupiliśmy tunel i właściwie pierwszy raz wysiewałam pomidory w zeszłym roku. Po prostu to, co na bieżąco chciałabym zjeść, to sobie wysiewam, ale tak to nic nie wysiewam, jeśli chodzi na takie dłuższe przechowywanie. Nie mam nawet tutaj za bardzo gdzie tego przechować. Najwięcej to właściwie przechowuję cebuli. Ostatnio robiłam przegląd cebuli i te wszystkie łupinki, co mi tam zostały w tym koszu, to sobie po prostu odłożyłam, bo będę robić z tego taki oprysk później do róż. Żeby nie przedłużać, to pokażę Wam, co będę teraz wysiewać, jak tylko mąż mi zrobi tunel. Musimy dokończyć, bo w zeszłym roku Wam mówiłam, że ja tam będę przerabiać, więc musimy po prostu jeszcze nawieść ziemi, bo na razie tylko było wybrane wszystko z kompostowników, wysypane na tekturę i później będę wysypywać ziemię na to, cieniutką warstwę, żeby można było wysiać warzywa. Także ja będę, jak tylko się z tym uporamy, chociaż u nas pada, więc nie wiem, kiedy to będzie dokładnie. Jeśli się z tym uporamy, to będę tak wysiewać do tunelu na pewno rzodkiewkę. I ja sobie zawsze wysiewam, że tak zostawiam metr. Nie wysiewam jakiejś dużej ilości, z tego względu, że u nas po prostu tylko rzodkiewkę ja uwielbiam, a mąż to tak czasem, dzieci nie bardzo, więc jeśli bym wysiała od razu taki, wiecie, rządek, to później bym nie miała co z tym zrobić. Dlatego ja sobie co 2 tygodnie wysiewam gdzieś metr rzodkiewki. Zdąży mi najpierw wyjść ta wcześniejsza, później mam już tą z tego drugiego rzutu, więc sobie i trochę z tego pierwszego i z tego drugiego rzutu po prostu sobie bierzemy. Cały czas mam, co 2 tygodnie ja sobie wysiewam, tak do czerwca. No i też to jest łatwe w uprawie, praktycznie zawsze się uda, więc będę wysiewać sałaty do butelek. W tym roku właśnie uznałam, że będę w tych butelkach. Wysieję sobie po prostu jak najwięcej tych sałat do butelek i po prostu będzie to sobie stało. Ta jest podobno bardzo fajna. Ja sobie właśnie tą będę wysiewać, taką paryską, sałata dębolistna, później tutaj kruchą, i rukolę. Szpinak będę wysiewać dopiero w kwietniu, ale również wprost do gruntu. Także ja Wam to teraz pokazuję, co będę wysiewać, później już Wam tego nie będę pokazywać. Oczywiście pietruszkę będę teraz też wysiewać, chociaż widzę, że już bardzo dużo osób wysiewają wcześniej. Myślę, że teraz w połowie marca będziemy wszystko wysiewać. Tutaj mam swoją fasolkę, zwykła, taka karłowa, bardzo dobra szparagowa. To jest pnąca i groszek. W zeszłym roku właśnie bardzo fajnie mi się udały i w tym roku po prostu znów będę zbierać swoje, żeby wyschły i później czy tam do jakichś tekturowych pudełeczek, żeby nic nie zapleśniało. Fasolki bardzo fajnie u mnie się sprawdzają. Ja je uwielbiam, moje dzieci również, mąż również. Robimy po prostu kilka minut, podgotuję i później w mące, w jajku, bułce i później piekę tak jak kalafiora, bo kalafiora również tak robię. U mnie po prostu wszyscy to jedzą jak frytki, więc polecam Wam, jeśli lubicie fasolkę, to naprawdę Wam polecam. Ja miałam takie, to w zeszłym roku jej nie wysiewałam, bo wysiałam tą swoją. Chyba to te nasiona po prostu dam mojej siostrze, żeby sobie wysiała, bo ja to, co mam, to mi to po prostu wystarczy. Nawet bym powiedziała, że tego mam za dużo. Będę oczywiście teraz jeszcze w marcu posadzę sobie cebulki i ja kupuję zawsze dymkę cebulkę i w zeszłym roku pierwszy raz kupiłam cebulkę czerwoną. Nie jest taka ostra, to super w smaku. W tym roku znów zakupiłam, bo uznałam, że warto sadzić właśnie taką cebulkę. Tutaj Wam pokażę jeszcze, co będę wysiewać. Aksamitkę wysieję sobie do butelek. Jeszcze w tym tygodniu będę to wszystko wysiewać. Rudbekię również, groszek pachnący, tą naparstnicę letnią sobie wysieję. I jeszcze kosmosy z takich roślin ozdobnych będę wysiewać. Tak, i do butelek, i część po prostu w domu, bo ja to chcę wypróbować. I również do butelek będę wysiewać trochę ogórków i trochę pomidorków. Ja akurat w zeszłym roku wysiewałam ten pomidor taki koktajlowy.
Ale powiem Wam szczerze, że nie będę w tym roku jakoś, bo ja miałam w zeszłym roku dosyć dużo tych pomidorków, później to część rozdałam, część wyrzuciłam, bo po prostu za dużo sobie tego wysiałam. Na mój tunel to mi tam wystarczy po kilka po prostu sztuk z każdej. Ten pomidorek Adam, bardzo fajnie, bardzo fajna odmiana, bardzo duże owoce. Akurat z tego pomidorka byłam zadowolona. Nie kupiłam go w tym roku, bo go nie znalazłam. Kupiłam w tym roku taki jakiś faworyt, pomidor wysoki. Zobaczymy, co to będzie. Malinowy warszawski, miałam go w zeszłym roku i bardzo fajnie plonował, bardzo fajny był, więc w tym roku go znów zakupiłam. I kupiłam taki sobie pomidor Rumba Ożarowski, to jest taki z tych niższych, to jest gruntowy, ale ja go będę do szklarni również sobie go tam posadzę. No i zobaczę. I znaczy w tunelu będę wysiewać, bo ja nie mam szklarni, tylko tunel. Miałam tego Frodo i ten Frodo w sumie w zeszłym roku mi jako pierwszy mi złapał tą chorobę. Nie wiem, może też dlatego, że trochę tam napadało na niego, także w tym roku go już nie kupowałam, ale on był dosyć plenny, dosyć dużo na nim było pomidorków. Bardzo fajne te pomidorki, ale po prostu bardzo szybko mi ta zaraza chwyciła, ja go później wyrzuciłam. No i na próbę jeszcze chcę w tym roku taki pomidorek koktajlowy. Tak jak mówię, ja mam tam tą szklarnię 3 na chyba 2, więc u mnie to tam będzie jak co 40 cm czy co 50 cm będę sadzić te pomidorki, więc ja tam nie potrzebuję jakiejś dużej ilości. W zeszłym roku byłam zadowolona z pomidorków, z tego względu, że ja nie stosowałam żadnej chemii. Podlewałam pomidorki nawozem z pokrzyw, nawozem z drożdży i robiłam później z żywokostu nawóz i również podlewałam. I to było całe nawożenie tych pomidorów i byłam zadowolona z efektu, więc w tym roku również tak będę po prostu sobie robić, żeby nie stosować żadnej chemii. I na tym właściwie mi zależało, żeby nie stosować żadnej chemii do tych warzyw czy do owoców, które po prostu spożywamy. Jeśli miałabym tutaj stosować jakąś chemię, to uwierzcie mi, że ja bym tutaj żadnych warzyw nie wysiewała, z tego względu, że wolałabym po prostu iść kupić z chemią, niż tutaj robić i później to pryskać. Nie. Wysiewam tylko to, co u mnie się sprawdza, to, co u mnie rośnie, bez żadnej chemii. Jedynie właśnie te nawozy zielone i obornik, po prostu rozrobić tam dwie garści obornika w 10-litrowym wiadrze i po prostu podlewać. Po 2 tygodniach takim obornikiem można podlewać warzywa. Nic innego nie stosuję z tego względu, że po prostu nie chcę. Tutaj jeszcze myślę sobie wysiać majeranek, oregano i bazylię do doniczek. I myślę to teraz właśnie wysiać. Ja mam ogrzewanie podłogowe i u mnie dosyć szybko te nasiona wschodzą. Ale później, żeby się nie wyciągały do słoneczka, no to już nie mam takich warunków. Tak żeby dobre światło było, żeby te roślinki bardzo fajnie rosły. Będę tutaj wysiewać właśnie kilka sztuk właśnie tych pomidorków do tych butelek i kilka sztuk będę wysiewać ogórków. Ogórków dosyć dużo właśnie wysiewam z tego względu, że mi też dużo ślimaki później zjadają. W zeszłym roku właśnie miałam i taki, i ten uniwersalny, i ten konserwowy i powiem Wam, że byłam zadowolona z tych ogórków. Chyba jeszcze miałam jakiś inny, ale już tutaj nie widzę, żebym nie miałam po prostu zostawionego opakowania, a szkoda, bo bym wiedziała właśnie co tam było. Tylko aha, jeszcze będę wysiewać porę, bo pory w zeszłym roku mąż wysiewał i trochę tych porów tam nawet bardzo fajnie rosło i nawet jeszcze teraz tam mam pory. Na ostatnią sałatkę będzie, bo powiem Wam szczerze, że nigdy tak nie przepadałam za porem, a w zeszłym roku mąż pierwszy raz wysiał kilka tam porów i po prostu robił co niedzielę sałatkę. Jabłko, por, marchewki 2 sztuki i łyżka majonezu, sól, pieprz i powiem Wam, pyszna surówka, więc ja jestem zadowolona z tego, więc w tym roku na pewno pory również będą. Także u mnie z wysiewów tak troszkę, tak żeby coś było swojego. Przede wszystkim cebula na szczypior. U mnie musi być cebula, pietruszka do rosołu. Seler kupię kilka sztuk po prostu na bazarku, żeby mieć właśnie do rosołu. Ja jeszcze teraz w zamrażarce mam i pietruszkę, i seler do rosołu. Jeśli macie ochotę, to napiszcie mi komentarz, jakie rośliny już wysialiście, co jeszcze będziecie wysiewać. A za dziś dziękuję i do następnego razu.